Wampiriada, czyli muzyczna uczta dla fanów muzyki rockowej, ale nie tylko, po kilku latach nieobecności powraca. Wyjątkowy koncert w klubie muzycznym Ave Cezar w Lubinie organizują przyjaciele Rafała Ratajczaka, znanego w Lubinie pod pseudonimem artystycznym Belushi.
Cała impreza myślę, że sięga roku początków lat 2000. W klubie muzycznym Ave Cezar Rafał Ratajczak od 2005 roku. Ta impreza była cyklicznie robiona do 2015 roku, także bite 10 lat.
Powrót Wampiriady i organizowany w jej ramach koncert ma być upamiętnieniem Rafała Ratajczaka.
Rafał nas opuścił, można powiedzieć, znienacka. Odszedł tak, nikt nie był na to przygotowany, myślę, i z przyjaciół, z muzyków, którzy no, otaczaliśmy go, więc chcemy też tą imprezą, myślę, że w przyszłym roku będziemy również ją kontynuowali. Chcemy upamiętnić naszego kolegę, bo to on był pomysłodawcą tej imprezy, to on wymyślił tą imprezę i myślę, że ku jego pamięci będziemy ją kontynuować.
Wszystkim nam bardzo brakuje Rafała. W wielu naprawdę sytuacjach. Bardzo często towarzyszył nam w trakcie koncertów i śpiewał z nami, i prowadził nasze koncerty. Był świetnym wodzirejem i konferencjerem, wszyscy o tym wiemy. I właśnie w trakcie tego koncertu chcielibyśmy powspominać trochę. Jest przygotowywana niespodzianka, której nie chciałabym zdradzić, ale będzie na pewno bardzo dużo wzruszeń.
Koncert będzie miał również wymiar charytatywny, dlatego wstęp na niego będzie płatny.
Wszystkie zespoły, które zagrają na tym koncercie, całą swoją gażę i lokal oczywiście też całą kwotę z biletów przeznaczymy wspólnie na nagrobek dla Rafała.
Podczas koncertu wystąpi m.in. zespół Nerwokaina, Raz Dwa Trybut to Maanam oraz Bałagan. Organizatorzy na koncert zapraszają wszystkich, którzy znali Rafała. Impreza odbędzie się 29 października, start o godzinie 19. Organizatorzy zapraszają wszystkich chętnych do przebierania się w strachy, zmory i wampiry zgodnie z motywem imprezy.